Cześć! W dzisiejszym odcinku będę drapała mm, nową zdrapkę, całkiem niedawno weszła do sprzedaży. Jest to książeczka Playbook siedem, w środku aż sześć zdrapek. Wygrane to od trzydziestu do nawet półtora miliona, więc jest o co grać. Książeczka jest w cenie trzydziestu złotych. Dzisiaj mam trzy takie książeczki, czyli za dziewięćdziesiąt złotych kupiłam. No i mamy szafirową siódemkę, rubinową, szmaragdową, ametystową, topazową i diamentową. No to co? To będziemy sobie drapać. Zaczniemy sobie tutaj od pierwszej książeczki. Pierwsza zdrapka szafirowa. I mamy wygrywające liczby, szukamy tych liczb. piętnaście, dziewiętnaście, jedenaście, trzydzieści jeden. I mamy tak cztery, trzydzieści cztery, dwanaście, trzy, dwadzieścia siedem, osiem, trzydzieści trzy, szesnaście, osiemnaście i ostatnia liczba dwa. I tutaj nic nie ma wygranej, bo siódemki też nie ma. E, rubinowa. Szukamy siódemki albo rubinu. I mamy kufer, perłę, pierścionek, perfumy, worek, moneta, korona, portfel, szminka i ostatni symbol zegarek, czyli tutaj też nic nie jest trafione. Mamy teraz szmaragdową.
W każdej linii musimy znaleźć przynajmniej trzy siódemki. I mamy perfumy, plik, jest jedna siódemka, ale następnej już nie ma, czyli tutaj nic. Szafir, perła, jest siódemka, druga siódemka i trzeciej już nie ma. W grze trzeciej plik, jest jedna siódemka, szminka, no i tu już nic nie będzie. Korona, jest siedem, worek, perła i perfumy, pusto. Mamy siedem, garnek, zegarek, lustro i pierścionek. siedem, moneta, prezent, korona i worek, czyli nic. I gra siódma ostatnia. Mamy siódemkę, drugą siódemkę, portfel, szafir i pierścionek. Trzeciej niestety siódemki nie ma. No to co? Kolejna zdrapka ametystowa. Szukamy dwóch takich samych symboli. I mamy złoto i pierścionek, worek i zegarek, kufer i worek, koronę i zegarek, portfel i złoto, perła i lustro, moneta i lustro, moneta i kufer i w ostatniej grze perła i korona, czyli tu też nic. Kolejna zdrapka topazowa i szukamy trzy razy siódemkę, zaraz. Trzy identyczne symbole. Jeżeli znajdziemy trzy siódemki, mnożymy wygraną razy dwa. No to trzech symboli takich samych szukamy. Tutaj już nie ma, bo jest pierścionek i korona, lustro i korona, perfumy, prezent, perła, podkowa, moneta, naszyjnik, Róża, świnka, szminka, dzwonek, podkowa, dzwonek, złoto, złoto i prezent. I w ostatniej grze szminka i plik. I znów nic nie mamy wygrane. I teraz ostatnia zdrapka w książeczce, diamentowa. Tu mamy grę jedną i drugą. Zaczynamy od gry pierwszej. Wygrywający symbol to perła i szukamy tego symbolu. Mamy monetę, zegarek, koronę, worek, kufer, pierścionek, lustro i perfumy. Perły nie ma. W grze drugiej trzeba znaleźć trzy takie same kwoty. I co mamy? dziesięć złotych, dziewięćset złotych, milion pięćset, milion pięćset razy dwa, dziewięćset po raz drugi i sto pięćdziesiąt złotych. No niestety trzeciej takiej samej kwoty nie ma. Pierwsza książeczka w takim razie pusta cała. W żadnej sześciu zdrapek nic nie było. No to kolejna książeczka. Pierwsza szafirowa, wygrywające liczby dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, siedemnaście, dziewięć. I mamy tak, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwa, sześć, trzydzieści cztery, cztery, osiem, trzydzieści trzy i dwadzieścia dziewięć. Pusto. Rubinowa. Siódemeczki szukamy. Lustro, kufer, worek, perła, portfel, szminka, zegarek, korona, perfumy, moneta. Nie ma żadnej siódemki.
W szmaragdowej szukamy trzech siódemek. Jest jedna. Trofeum, druga siódemka, perfumy i róża. W grze drugiej zegarek, jest jedna siódemka, szminka, lustro i prezent. Plik, korona, siódemka i tu już nic nie ma, bo perfumy są kolejne. W grze czwartej siódemka, szminka, portfel, złoto, tu nic nie ma. Mamy siódemkę, kufer, prezent, bransoletka, no i lustro, tu już też nic nie ma. Plik, perła, jest siódemka, ale następnej już nie ma. Trofeum, jest siódemeczka jedna, moneta, druga siódemka, ale zegarek jest ostatnim symbolem, więc też nic nie wygrywamy. Ametystowa teraz, dwie takie same, dwa takie same symbole trzeba odnaleźć. Portfel, złoto, moneta, portfel, lustro, kufer, zegarek, perła, kufer, pierścionek, zegarek, lustro, pierścionek, korona, moneta i korona. I ostatnia gra dziewiąta w tej zdrapce, worek i złoto. Tu też pusto. No i dwie ostatnie zdrapki w tej książeczce. Topazowa, szukamy trzech takich samych symboli. Plik pierścionek, plik lustro, prezent perła, korona świnka, naszyjnik dzwonek, prezent moneta, świnka moneta, Perfumy, perfumy i szminka. Lustro, naszyjnik, szminka, podkowa. Nic. Diamentowa teraz. Dwie gry. <clears throat> Wygrywający symbol. Perfumy. Szukamy perfum. A mamy pierścionek, szminkę, zegarek, monetę. I tutaj korona jest i kufer, worek i ostatni symbol, lustro. No i co? Ostatnia gra w tej książeczce. Trzy takie same kwoty szukamy. pięćdziesiąt tysięcy, dziewięćset złotych, trzydzieści złotych, trzysta, trzydzieści złotych po raz drugi i półtora miliona, czyli nic. Druga książeczka pusta, czyli już dwanaście zdrapek, jakby nie było. No to co, może coś w trzeciej książeczce się przytrafi do trzech razy sztuka. Lecimy od szafirowej. Wygrywające liczby cztery, trzynaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy. I mamy dziewięć, dwadzieścia cztery, jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia, jedenaście, trzydzieści cztery, trzy i ostatnia trzydzieści dwa. Nic. Rubinowa teraz. Korona, zegarek, szminka, perła, worek, moneta, portfel, lustro, kufer, pierścionek. Pusto.
Szmaragdowa. Szukamy trzech siódemek. Szminka, siódemka, druga siódemka, kufer i róża. Siódemka, korona, worek i złoto, czyli już dalej nic nie będzie. Siedem, bransoletka, zegarek, szafir, moneta, siódemka jedna, siódemka druga, trofeum i perfumy. Korona, siódemka, perła, plik. Tu już nic nie ma. Zegarek, siódemka, trofeum, róża. No tu już też nie będzie siódemki. Mamy garnek, siódemka, pierścionek i plik. No i też pusto. Ametystowa. Teraz dwa takie same symbole szukamy. Złoto, lustro, worek i portfel, zegarek i moneta, złoto, korona, korona, pierścionek, moneta, kufer, lustro, perła, zegarek, kufer, perła i worek. Pusto. Dwie ostatnie zdrapki w ostatniej książeczce. I jeszcze bez żadnej wygranej. Także zobaczymy, co nam przyniosą te dwie ostatnie. Szukamy trzech takich samych symboli. Świnka, dzwonek, moneta, korona, naszyjnik, perfumy, szminka, podkowa, perła, perła, moneta, podkowa, plik, dzwonek, świnka, Prezent róża. Szminka korona. Pierścionek, pierścionek, złoto. Pusto. I ostatnia, diamentowa, wygrywający symbol, lustro. Szukamy lustra. Zegarek, worek, portfel, perła, pierścionek, perfumy, kufer i korona. Jeszcze jest szansa w tej grze drugiej na jakąś kwotę. dziewięćdziesiąt, dziewięćset pięć, sto, dziewięćset trzydzieści i ostatnia kwota trzysta, czyli nic. Tak się przedstawia dzisiejsza premiera. Premiera nad premierami, takiej chyba jeszcze nie było. Trzy książeczki, Playbook siedem, zero wygranej. zero, zero, zero. E, no, chyba jeszcze mi się nie zdarzył taki odcinek, żeby nie było ani trochę wygranej. E, więc dzisiaj jestem totalnie na minusie, dziewięćdziesiąt złotych zainwestowane i zero wygrane. E, także chyba mogę powiedzieć, że ta książeczka tak średnio mi przypadła do gustu, chociaż ładnie wygląda. <laughs> E, no to dzisiaj wszystko. Zapraszam do subskrybowania i oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.